Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy na stoisku NIBE na targach ISH we Frankfurcie i zapraszam serdecznie do obejrzenia tego, co NIBE przygotowało Państwu w tym roku. To najnowsza seria pomp ciepła NIBE, gruntowych pomp ciepła z nowym czynnikiem chłodniczym 454B. Także znowu kolejny czynnik chłodniczy, który ma coraz mniejszy wpływ na środowisko naturalne. I najnowsza seria składa się z trzech modeli całego typu szeregu, które mają moce do 8, do 13 i do 18 kW, czyli idealne do zastosowania w budynkach jednorodzinnych. Aczkolwiek również te pompy możemy łączyć w kaskady do 9 jednostek, gdzie mogą pracować w budynkach o większym zapotrzebowaniu na ciepło. Co ciekawe, i myślę, że po raz pierwszy odnotowałam to w historii, te pompy ciepła uzyskują współczynnik sprawności SCOP powyżej 6. Także 6,22 to nowy rekord, który NIBE osiągnęło w tym roku. To jest znowu nowość. W tym roku pompa ciepła po raz pierwszy prezentowana na targach ISH we Frankfurcie przez NIBE. Jest to pompa NIBE S1156, inwerterowa, czyli znowu z modulowaną mocą grzewczą. Tą pompę możemy łączyć z osobnym zbiornikiem ciepłej wody użytkowej, na przykład VPBS 200 i tutaj dodatkowo jeszcze moduł wentylacyjny NIBE FLM 45, który również współpracuje z serią S, tworząc bardzo zgrabną kombinację urządzeń w naszych pomieszczeniach. Ponadto ta pompa ciepła połączona jest z termostatem grzejnikowym i ten termostat grzejnikowy zasilany przez baterię możemy parować z naszym systemem, gdzie jeszcze łatwiej możemy kontrolować komfort w naszych pomieszczeniach, na przykład za pomocą tableta czy smartfona. I Kolejna nowość, czyli znowu pompa gruntowa 1256 o modulowanej mocy grzewczej w serii S, czyli z dotykowym wyświetlaczem, połączona z systemem rekuperacji. Jest to również nowość na stoisku NIBE w tym roku. Rekuperator z wymiennikiem obrotowym RS S40-400 nadaje się do zastosowania w budynkach jednorodzinnych do 250 m2. Dzięki obrotowemu wymiennikowi jest możliwość zatrzymania wilgoci, czyli nie tworzymy zbyt suchego powietrza w pomieszczeniu, co daje nam super komfort przebywania w tym pomieszczeniu. Oprócz tego cały system również jest połączony z czujnikiem CDS. Jest to czujnik z akcesoriów typu Smart, czyli znowu łączy się go bezprzewodowo z pompą ciepła i sterownikiem pompy ciepła. I dzięki temu czujnikowi możemy regulować na przykład wydajnością wentylacji w momencie, gdy czujnik nam wyczuje, że jest zbyt duże stężenie dwutlenku węgla w pomieszczeniu czy wilgotności. Tu prezentujemy najnowszą propanową pompę ciepła, którą mamy już w ofercie od kilku miesięcy. Jest to NIBE S2125 o mocy do 8 i do 12 kW. Jest to również pompa inwerterowa z możliwością ogrzewania, ogrzewania ciepłej wody użytkowej, jak i chłodzenia. Nowością również jest centrala wewnętrzna do pomp powietrznych typu monoblok. Najnowszy sterownik i automatyka pompy ciepła umożliwia współpracę z panelami fotowoltaicznymi i falownikiem takiej instalacji fotowoltaicznej poprzez czujnik ME20, który tutaj jest zamontowany na ścianie nad pompą ciepła. Taki czujnik umożliwia komunikację pomiędzy falownikiem instalacji fotowoltaicznej a sterownikiem pompy ciepła w wersji Smart. Do najnowszej pompy wentylacyjnej, która zapewnia wentylację mechaniczną wywiewną, możemy zastosować moduł do wentylacji mechanicznej nawiewno-wywiewnej. Ten moduł SAM 42 powoduje, że również powietrze, które jest nawiewane do budynku, jest wstępnie podgrzewane. Czyli możemy pompą ciepła zapewnić zbalansowaną wentylację w naszych budynkach.
To są te same pompy wentylacyjne NIBE S735 i tu jest pokazane, że już mamy dwa typoszeregi, dwa modele właściwie w tym typoszeregu. To jest pompa ciepła do mocy 4 kW i pompa ciepła do mocy 7 kW. Więc takie pompy w budynkach jednorodzinnych, energooszczędnych mogą zapewnić ogrzewanie takiego budynku, jak i wentylację oraz produkcję ciepłej wody użytkowej. To najnowszy system z pompą ciepła typu split, gdzie mamy jednostkę zewnętrzną, również nowość NIBE AMS 20-10, czyli 10-kilowatowy split z nowym czynnikiem chłodniczym R32, ale największą nowością jest Hydrobox Made in Poland, czyli produkowany w NIBE BIAWAR w Białymstoku, który pozwala na bardzo elastyczne zastosowanie splita w budynkach na przykład termomodernizowanych, gdzie już mamy istniejący zbiornik ciepłej wody użytkowej, ponieważ jest to dokładnie to, co mamy w wieży hydraulicznej, czyli w jednostce NIBE BASVM, ale bez zbiornika, czyli do tego możemy dowolnej pojemności dołączyć i doinstalować zasobnik ciepłej wody użytkowej. Ten hydrobox ma w sobie już wszystko, także ma sterownik, grzałkę, pompkę, zawory przełączające między CO a CW. Także instalator nie musi tego wszystkiego domontowywać osobno, także skraca nam się czas instalacji takiego systemu i jest mniejsze ryzyko popełnienia jakichkolwiek błędów przy instalacji takiej pompy ciepła. Ten hydrobox jest w wersji mini, także jest bardzo zgrabny i malutki. On zawiera w sobie oprócz sterownika grzałkę jako szczytowe źródło ciepła i pompę cyrkulacyjną. I jest idealnym rozwiązaniem do budynków, w których na przykład mamy istniejący kocioł, który użytkownik chce wykorzystać jako szczytowe źródło grzewcze, czyli idealny w systemach hybrydowych.
Te akcesoria bezprzewodowo możemy łączyć i parować z naszą pompą ciepła i dzięki nim pompa ciepła inteligentnie może zapewnić optymalne parametry, jeżeli chodzi o ogrzewanie, chłodzenie czy zapewnienie odpowiedniej wydajności wentylacji w naszych domach. Między innymi mamy tutaj czujnik wilgotności, czujnik dwutlenku węgla, czujnik temperatury, termostaty grzejnikowe, czy w przyszłości komunikator głosowy, gdzie będziemy mogli za pomocą głosu wydawać komendy i polecenia pompie ciepła. Najnowszy system typu split, czyli jednostka zewnętrzna NIBE AMS 20. Znowu dwa modele tego urządzenia o mocy modulowanej do 6 i do 10 kW. Do tego najnowsza centrala wewnętrzna NIBE SVM, która umożliwia sterowanie jednostką typu split, produkcję ciepłej wody użytkowej, ogrzewanie czy wentylację budynku w połączeniu z rekuperatorem. Co ciekawe, do tego systemu jest podłączony sterownik pokojowy RMU S40, który umożliwia w bardzo prosty sposób, nie musimy chodzić do pompy ciepła, możemy z poziomu takiego sterownika zmieniać podstawowe parametry, te najbardziej oczekiwane i wymagane przez użytkownika.